Dzień dobry.
Cześć wszystkim.
Tu Patryk Chilewicz.
Madam.
Witamy was w prasówce.
Vogule Poland!
Poland! Yeah, yeah, yeah!
Yeah!
Nie pozna nikt twarzy twej, więc plotkuj, oszkaluj i opluj.
Kochana, już prawie się wzruszyłem tutaj, wiesz?
Już?
No bo zaczynamy, no zaczynamy na ostro.
A co się dzieje?
Od prawdziwego dramatu ludzkiego, e, który przeżywała ostatnio Jessica Mercedes.
Co się znowu wydarzyło?
Słuchajcie, całe szczęście sprawy e, miłosne wychodzi na to, wskazuje wszystko, że jest ustabilizowane.
No.
Więc wie, wiecie jak to jest?
Ustabilizowane.
Gdy już jakby coś tam się ułoży, z czym był problem, to znowu coś innego musi jebnąć.
Tak.
No i tak tym razem właśnie się stało i e, Jessica po prostu postanowiła podzielić się e, ze swoimi obserwatorami, no, tragiczną sytuacją.
I jest aż tak źle?
No sami odzwońcie.
Strasznie mnie wkurzają nowe algorytmy I G. Cały czas mi wyświetlają stories nie tego, kogo chcę oglądać.
Ach, ale jestem zła!
Zła! Ja chcę blogerki niemieckie, francuskie, duńskie i hiszpańskie.
To nas.
A nie moich bliskich.
To jest na Coachelli z blogerek!
<laughs>
Trochę mi smutno, że nie jestem na Coachelli, więc chciałabym pooglądać stories influ, którzy tam są. Ale kto jest?
Kto jest? Kto jest?
No, kto jest? Pisać w komentarzach, kto jest.
Kto jest?
Na przykład możecie ja napisać, albo ty.
Ja jestem.
Mnie nie ma na Cocinelli.
Coachelli.
Cocinelli.
<laughs> To jest jakiś, brzmi jak jakiś...
Li, Liza Minnelli, Cocinelli.
Ko- ko- Coccinella. To, to jest jakieś fajne imię na kota.
Cocinella.
Coccinella. Chodź, ko- kici, kici, Coccinella.
Za, zaklepujemy to. Zaklepujemy jak coś to imię. Cocinella.
Słuchajcie, no widzicie, mówiłem, nie, nie, nie oszukałem. Mianowicie co roku, no właściwie ostatnio chyba nie było, tak, bo był koniec świata, no ale wróciły, zaczęły wracać te festiwale coroczne, no i w e, U S A odbywa się właśnie taki słynny festiwal, e, jak mówisz jeszcze raz?
Cocinella.
No i tam muzyka jest na przykład, ale nie tylko, bo też to też tak mi się wydaje, tam bardziej tak, żeby się pokazać i pobawić i no nasze influ, między innymi właśnie Jessica, czy Ma Fashion, czy Dane, no tam wielokrotnie podróżowały i były tam po prostu.
Muzyka jest chyba nie za bardzo ważna w tym festiwalu. Tak. Na tej Cocinelli.
Na tej Cocinelli, zresztą mi się wydaje, że tam też były niezłe dramaty jakieś, bo tam już chyba kiedyś Jessica miała dramat. Chyba ona tam pojechała i tam nie było zasięgu i nie mogła e, e, nadawać wtedy na bieżąco. Teraz znowu nie pojechała tym razem jednak, słuchajcie, ale chciała pooglądać i też nic nie może, nic nie...
Tem go
Słuchajcie, wyobraźcie sobie.
jakiś bliski jej
I siedzicie w domu i tak, i zamiast po prostu pokazywać wam to, co chcecie, to pokazuję wam to, co nie chcecie. Na przykład jakiś waszych bliskich.
Na przykład brata albo mamę.
Obrzydliwe.
Kto chce to oglądać?
Tragedia. Ale wiesz, dlaczego ona nie pojechała? W sensie ja nie mam pewności, ale mam podejrzenia.
Dlaczego?
No bo był dramat przecież z tą U S A, pamiętacie?
Dlaczego? A, że tam było... A to w U S A.
Było, było, mówiliśmy.
A COACHELLA w U S A jest, prawda?
Jest w U S A, jest w tym samym e, kraju i ona też była w U S A i ona pojechała tam przecież te kilka tygodni i tam to się, to było, e, ostre było.
Tak, było. Było on drugs wszyscy.
A teraz znowu jakieś algorytmy są. I, i ja się nie zgadzam na żadne algo.
Ja nie wiem, co to. Algebra.
Ja, ja akceptuję tylko rytmy.
Rytm, rytm, rytm. All I need is a rhythm divine.
I, jest rytmy, rytmy. Albo algorytmy może, to, to już bardziej, a nie jakieś algorytmy.
Ja nie wiem, co to jest, daj mi spokój, jakieś alguny.
No nie wiem, nie wiem, no trudno, no kurde.
Sprawa jest przykra, powiedzmy sobie wprost, sprawa jest bardzo przykra i mi jest na przykład bardzo smutno z tego powodu.
Nie, no jest okropna. Ja czuję...
Smutek Jessiki jest również moim smutkiem.
Ja się łączę kompletnie z nią w tej tragedii, bo po prostu, no jak jakaś taka...
Jakaś taka przeciętna osoba, no.
Jak więzień po prostu tego, że oni będą ci mówić, co ty ten masz, nie?
Tak.
A nie ten.
Nie, nie, to jest jakieś po prostu nienormalne. Ja się na to nie zgadzam, nie, nie zgadzam się. Bardzo dobrze, że ona protestuje w tej sprawie.
Nie, ja myślę, wiecie, że to jest czas, żeby po prostu się postawić tym maszynom, bo zanim przejmą nad nami kontrolę.
Tak, tak.
Po prostu zróbmy to. Myślę, że Jessica powinna być yy, liderką tego ruchu.
Liderką tego buntu. Mhm.
Co myślicie o tym? Zróbmy to po prostu. Idziemy.
Tak.
Idziemy na maszyny.
Maszyny.
<laughs> To dzieje się tu i teraz.
<laughs> Tak.
Udostępniajcie, koniecznie udostępniajcie wideo, to nasze, bo musimy jakby poinformować resztę ludzi, słuchajcie, zanim będzie za późno.
Tak, musimy się bronić przed maszynami. Jessica naszą królową.
Tak, udostęp- klik, udostępnienie, szybko, klik, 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 klik.
Klik, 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 klik. Co się w oczko stało? Wiesz co?
Wyjmujemy oczko?
Tak mnie zabolało oczko od tego patrzenia tutaj na ten temacik następny, wiesz?
Taki. A, bo już, już się zestresowałeś.
Zestresowałem się, bo tutaj brzydko piszą, no.
No nie, nie wierzę hejtery.
Znowu brzydko, hejtery, znowu te hejtery.
No ja znam je, znam je.
Na przykład na pudelku napisali, że Małgorzata Rozenek ma falującą łydkę.
Mm. Falują. <laughs>
<laughs> I tak faluje.
A może tak faluje, słuchajcie. Może po prostu ona ma już tak wyćwiczone te łydki. Te mięśnie są po prostu falujące. Niektórzy umieją naprężyć mięśnie, a ona umie falować. Co?
No być może, bo chodzi o to zdjęcie, teraz je widzimy. Przybliżmy proszę te łydki.
Mm.
I tutaj jest, że jej ta łydka na ścianie twojego ulubionego sklepu Moliera dwa.
Na ścianie mojego ulubionego sklepu.
I tutaj jest, że ta łydka taka falująca jest i że jej...
Uuu, rzeczywiście, może wygląda jakby trochę jej jakiś uszczerbek był tutaj.
Może już... No gdzie? U Małgorzaty perfekcyjnej?
To prawda, to nie, to nie może być uszczerbek.
To jest niemożliwe.
A może to jest yy, dodatek?
Skoro...
Dodatek?
Y-
Taka aplikacja jakby.
nie, ja myślę o tym, że na przykład jak te, y, wiecie, bo pod skórą czasami rosną mięśnie, jak ktoś...
O Jezu, przestań mówić, to jest takie...
I know, girl. I to jest takie, w sumie nie, nie, nie do końca nad tym panujesz i czasami po prostu te mięśnie mogą rosnąć w jakimś jednym miejscu, a w drugim nie. I ona, co to są za ćwiczenia? Ona musi jakieś mieć ćwiczenia, co po prostu robi takie, akurat w tym jednym miejscu nie ma.
Nie ma mięśni.
Nie ma mięśnia, wyparował.
Albo może po prostu to jest taka moda teraz, że tam nie ma mięśni teraz w tym jednym miejscu.
A to trochę wygląda jak usta, jak przekręcisz.
Jak przekręcę, to wygląda to jak usta.
Jak te górne wargi, nie?
Tak, ale nie powiększona.
Jeszcze przed, przed powięk...
Jeszcze przed powiększaniem. I jeszcze pojawiły się takie informacje, że ponoć <laughs> od informatora z komentarzy na Instagramie u Małgorzaty, tak, że ma sześć palców u jednej stopy.
Od informatora? O, to moje ulubione. No dobra, liczymy.
No, ciężko policzyć, bo to jest tak
O nie, bo schowała. Zobacz, jaka sprytna jest. Wiedziała, że y, ma sześć, więc schowała.
spryciula, że będziemy liczyć i tak.
A, a ja widzę, że ma trzy. A może ona ma trzy jednej i trzy drugiej?
Czyli łącznie sześć.
Może ma łącznie sześć. No ale przynajmniej obciągnięte są te stópki?
Nie no, stópki obciągnięte.
Obciągnięte są.
Obciągnięte bardzo ładnie.
Nieważne. No dobra, jeżeli ma sześć, sześć, no to dobrze, no niech będzie przynajmniej te sześć, no.
Ale słuchaj, to nie jedyna jest taka, która ma teraz problem z tym falowaniem łydki i tak dalej.
Komu faluje jeszcze?
Faluje jeszcze Marcelinie Zawadzkiej.
Co ty gadasz? Co się dzieje?
Fa- faluje jej udo.
A przecież... Przenosi się. To jest, to jest jakaś, może być jakaś choroba. Słuchaj, ten Podsiadło mówił, że nie ma fal. A tutaj co?
No ale on kłamał, przecież jak to nie ma fal, jak były już chyba ze cztery czy pięć fal było już.
To jest jakieś... No właśnie.
No. I zobacz, i tutaj jest takie nawet zbliżenie na gwiazdy W P kropka P L.
No.
I tutaj, że udo jest cieńsze niż łydka nawet. Widzisz, jakie jest cieniutkie to udo?
Wow, no.
No i jest napisane.
Chudzinka straszna.
Z jakiegoś powodu Zawadzka postanowiła pokombinować przy fotce. Jej udo jest nienaturalnie chude, jest tak szerokie jak ramię. Marcelina daje fatalny przykład młodym followersom. Tylko spójrzcie.
O Jezu, już by się naprawdę czepiali, no.
Czepiają się.
A, a jak ona ma takie udo? No kto wie, jak, czy ona ma takie udo?
Może po prostu odchudziła sobie udo po prostu.
Chyba ona wie. Ona chyba wie najlepiej. Może założyła sobie te, pamiętacie, kiedyś były te takie pasy w telewizji reklamowali i założyła sobie na udo, poszła spać i się obudziła i taka została, no.
No. I zapomniała i, i zostało jej jedno udo mniej.
No i co? Ale to nie można się śmiać z tego ani nic. No jakby każdy ma różne udo, no i ona ma takie udo, ta ma takie łydki, no i co zrobisz z tym w związku z co?
Jednej falują łydki, drugiej udo, no.
A innym jeszcze coś innego faluje.
Mi brzuszek faluje, jak tańczę, tańc brzucha. Bo to wszystko to jest szkoła Lidii Kopani, bo to ona zaczęła w marcu, gdy zaczęło jej falować szynę.
Szyny były złe. <gasps>
Szyny były falujące i były złe.
Co?
To wszystko się zaczęło od szyn.
Wszystko się zaczęło od szyn.
Wszystko się zaczęło od szyn, bo one były złe
Albo, albo szyny, które nie były, nie są równe, albo po prostu, no, tak jak mówiłam we wcześniejszym wejściu, y, y, szyny, szyny były złe,
i to zaatakowało Lidzię. Lidzia widocznie musiała jakoś po prostu wpaść na dziewczyny i to przeniosło się na nie.
Tak, to jest jakaś nowa choroba.
To jest... E,
Falująca choroba jakaś.
to jest tak. To fal, fallus.
<laughs>
To nie jest śmieszne, podwozie też było złe.
a podwozie, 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 podwozie też było złe.
Pani Dodo.
Co u pani Dodo?
No słuchajcie, dożyliśmy bardzo ważnego momentu właściwie, no nie wiem, życiu, myślę tej planety płaskiej, rzecz jasna, ponieważ w tym roku pani Dodo ma dwudziestolecie kariery.
No, na pewno. Ju- tak.
Zobacz, jak ładnie. My mamy dziesięciolecie, pani Dodo dwudziestolecie.
Ojej, jak słodko.
Jesteśmy super takie koleżanki.
Połączone.
Tak, tak, słuchaj, słuchaj, powiedziała w esce, tak.
W tym roku mam dwudziestolecie kariery. W związku z tym chciałabym mieć jakiś fajny recital. Chciałabym wydać książkę swoją o swoich przeżyciach, które mną tąpnęły, ale wiem, dadzą wsparcie innym ludziom, a ja lubię, jak jestem potrzebna. Lubię, jak moje złe rzeczy przekuwają się w zajebiście dobre, więc mam taką potrzebę, misję jako zodiakalny wodnik.
Ojejku, zodiakalny wodnik, to ja to rozumiem.
To wiele, wy, to wiele wyjaśnia, słuchajcie.
To wiele wyjaśnia.
Wodniki, wiecie coś na ten temat, nie?
Jeśli jesteś wodnikiem, napisz w komentarzu ja. Albo ból, ból, ból.
Albo kiedy wydajesz książkę.
<laughs>
Czekamy. No jak dla mnie brzmi super.
Nie, brzmi bardzo ciekawie.
Brzmi bardzo ciekawie.
Ja kupię.
Tak, to jest jakaś, to jest twój ten oficjalny oświadczenie.
To jest mój oficjalny statement. Ja kupię książkę wodnika.
No ale to kochana, to zacznij zbierać pieniążki, bo ja nie wiem, czy będzie drogo, ale to nie jedyna rzecz, która będzie nowa od pani Dodo, tak, ponieważ prócz tego,
A co drogo będzie? O, czyli będzie więcej. No.
Chcę wydać fajną płytę na to dwudziestolecie, zebrać wszystkie piosenki, które do tej pory zrobiłam, które mi nie wyszły przy okazji różnych sytuacji i te nowe, żeby to była naprawdę bardzo fajna niespodzianka dla moich fanów.
Nie rozumiem tego.
ja coś nie do końca rozumiem, chcę zebrać
Czyli ona chce wydać piosenki, które już wydała?
i piosenki, których nie wydała chyba,
Czyli zrobić the best of.
ale napisała ty też, które nie wydała.
No to ja już nie wiem, Grażyna, o co chodzi, no.
No to no, no, ja nie wiem też, skąd ja mam wiedzieć, ja nie jestem tam w, w tej głowie, ale no po, po pierwsze to chyba strasznie dużo tych piosenek, no bo już tych wydanych jest dużo, a tych, a tych niewydanych to pewnie jeszcze jest więcej.
Może i lepiej. Będzie powyżej pięciu. Strasznie duża robota.
No dobra, no ale gdzie to się zmieści?
To będzie taka gruba płyta bardzo.
Na jakiej to płycie się zmieści? Na jakiejś chyba tej betonowej.
Nie wiem. No.
Ale to jeszcze nie koniec nowości.
Czyli jeszcze coś?
Tak. Jeszcze coś, trochę już o tym wspominaliśmy wcześniej, więc skoro wspominamy o tym ponownie, liczę na to naprawdę gorąco i głęboko, że dojdzie do skutku.
Mhm. No, ale co właściwie?
Ponieważ...
Ja bym chciała po prostu, żeby ludzie zobaczyli, jaka ja jestem naprawdę. Ja jestem też trochę już zmęczona. Mam trzydzieści osiem lat. Chciałabym, żeby w końcu oni wyszli z tych takich stereotypów. To już jest takie męczące.
Jezu!
Oni ciągle siedzą w tym barze. No ile w tym barze można siedzieć, k***a? Od dwudziestu lat? Wiesz, w tym reality show, w którym byłam, jak byłam małolatą.
Ona siedzi tam od dwudziestu lat?
Od dwudziestu lat tam całość siedzi przez was. To jest wasza wina.
No i to reality show schow byłoby naprawdę zajebiste. Już mamy całą koncepcję. Teraz dopinamy budżet, więc myślę, że to będzie fajna gratka. Powiem szczerze, że uważam, że to roz... system.
Czyli ona będzie miała reality show?
Ten, ale przecież już mówiliśmy o tym dziś, ty nie pamiętasz, bo jesteś gołąbkiem.
Ja już zapomniałem. Tak.
Mówiliśmy jakiś czas temu, że i ona ma mieć reality show i Michał Wiśniewski mają mieć reality show, więc...
O, o nie, go pamiętam, będzie uciekał z więzienia.
<laughs> Nie, nie, to nie to.
Jak będzie budował dom, to tak, bo co, będą dwa.
Ale nieważne. Tak, jak będzie budował dom. Eee, słuchajcie, jakoś trzeba, e, wiecie, working hard for the money.
Zarabiać. <laughs>
<laughs> W ogóle, czy my nie powinniśmy zrobić memory z baru?
Właśnie, piszcie w komentarzach, czy powinniśmy zrobić memory z baru.
Bo chyba wypadałoby, myślę. To jest pierwsza kwestia. A po drugie, no dobra, okej, czyli będzie to reality show.
Mhm.
Chyba. Skoro...
No nie wiem, no tak na razie mówi.
No jeszcze nakręcone nie zostało, tak.
Ale ja jej wierzę. Ja jej wierzę, to jest osoba godna zaufania.
Ja jej wierzę, bo to jest zdecydowanie, ona tam wrzuca dużo ważnych no, informacji i takich yy, ciekawych i mądrych.
Informacji ciekawych i mądrych.
I ja bym chciał, ja je trzymam kciuki za wszystko. Będziemy czytać, słuchać, oglądać wszystkie zmysły po prostu, wszystkie zmysły Dodo.
Słuchać. Niedawno, bo w piątek, ukazała się nowa płyta pani Sanah. Płyta się nazywa Uczta, także mniam, mniam, mniam.
Najem się?
No, no i myślę, że jest szansa na to. No ale słuchaj, jaki skandal wybuchł. Bo tutaj płyta i że ona mówiła pani Sanah, że ważne wydarzenie, najważniejsza płyta w jej życiu, tralalila, lila lala. I słuchaj, i okazało się, że płytę wiesz kiedy wydaje? Wydała? Wielki Piątek. Wielki Piątek, święta wielkanocne. No i pojawiły się głosy oburzenia. Na stronie empik kropka com w, zamiast recenzji można było na-, przeczytać tutaj protesty różnych osób.
Mam nadzieję, że posypały się te y, po prostu jedna gwiazdka.
Tak, posypały się.
Tak.
Na przykład w Wielki Piątek wydać płytę, jaki ty przykład dajesz swoim malutkim słuchaczom.
No.
<laughs> Może nie jesteś osobą wierzącą, ale wypadałoby trochę szacunku, co?
No.
Zadufana w sobie, wydaje płytę w wyjątkowy dzień, w którym wypadałoby trochę szacunku, a nie tak podpuszczać te dzieciaczki kochane.
Tak. Mm. Ty dzieciaczki.
Pamiętajcie zawsze, żeby nigdy się nie zmanipulować przez innych.
To jest ten. Ją trzeba wpisać na tę listę szatanów.
No, zaraz z tego przejdziemy.
Co ty gadasz?
Wypuścić płytę w Wielki Piątek?
Obrzydliwe.
Zbyt duże ego artystki. Szkoda.
Trzy kropki.
Trochę smutne, że Sanah wydaje swoją jedną z najważniejszych płyt w tak smutny dzień. To nie czas na takie pierdoły jak płyta Zuzanny. Wielki Piątek to nie czas, aby biegać po sklepach w poszukiwaniu uczty. To czas, w którym należy się wyciszyć i uspokoić. Szkoda, że ego Sanah jest tak wielkie, że tego nie dostrzega. Smutna buźka. No i słuchaj, wydarzyły się takie rzeczy. Ja tam robię screeny po prostu i mówię tak, tak, w głowie moje serce.
No myślę sobie, no, no bezczelna baba, no bezczelna baba, no.
Tak, bezczelna baba. I te, i te recenzje zostały usunięte, na przykład dwie zauważyłem już.
Ojej, a dlaczego cenzurują?
Ponieważ jej treść była niezgodna z regulaminem.
Tak? No nie, nie, nie.
No, chcą nam wiarę tutaj katolicką wykorzenić.
Słuchaj, słuchaj, nie, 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 nie. To, to jeszcze chwila, kochana.
No.
Mówi, my mówili o tym w cokolwiek.
Mówili o tym w cokolwiek.
Przyjdzie, przyjdzie tego.
Kryska na matyska.
O, właśnie tak będzie. Dobrze, że mi czyta w głowie.
<laughs>
No ale czy ta baba wredna to się wypowiedziała?
Nie, ona milczy uparcie.
A nawet nie, widzicie, nawet nie czuje potrzeby.
Nie. Nie, nie.
Ona jest ten, ona sobie pewnie, wiecie, siedzi na tym tronie diabelskim i się po prostu chichra.
Tak, no bo to jest ta Illuminati po prostu i po prostu szatańskie nasienia.
Tak, tak. No, ja nie wiem, jakie nasienie, ale no na pewno po prostu te dzieciaczki to są biedne.
Te malutkie.
Te najmniejsze szczególnie, trzeba pamiętać o tych najmniejszych, no.
O tych e, w brzuchach.
O tych dzieciaczkach w brzuchach. Nie słuchajcie jej.
Nie słuchajcie pani Sanah.
Nie. To jest uczta szatana.
No dobra, ale czy to oznacza, że to już jest koniec pani Sanah w Polsce, która jak wiadomo jest krajem katolickim? I wydawanie płyty w Wielki Piątek, no, naughty, naughty.
No ja oczekuję zabrania głosu przez yy, rząd.
Papieża.
No zacznijmy od rządu, tak? Ale wierzę w to, że dojdzie i do papieża.
Dobrze. Mhm.
To chyba koniec, no bo jak pójdzie do więzienia, to co? Będzie coś nagrywać w więzieniu?
No nie no, skończy się zabawa, skończy, skończą się uczty.
Pójdzie, niech pójdzie do normalnej roboty, nie? A nie jakiś tam...
A nie Wielki Piątek nam będzie tutaj zabierała.
Tak, yy, jakimiś tymi ucztami.
Szatańskimi.
No, no ale co, przesadzamy? No sami powiedzcie.
Nie, nie przesadzamy.
Nie, chyba nie, chyba naprawdę mogłaby kiedy indziej na przykład, nie? Nie mogłaby kiedy indziej, nie mogłaby uszanować na przykład, że ja sobie nie życzę, żeby tego dnia mogłaby na przykład skontaktować się ze mną i zapytać, czy ja, czy ja kiedy mogę, no.
Że to uraża moje na przykład uczucia.
A nie zapytała się, zapytała się was?
Tak.
Przepraszam, zapytała się was, zadzwoniła do was?
Nie? No właśnie. Ale dzisiaj jest dużo skandali. Same skandale i dramaty, słuchajcie.
Tak. Dzisiaj tak.
No, zakończymy też bym powiedział takim bum, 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 ale spokojnie, trochę uspokoimy was.
Bum.
A mianowicie Pomponik podaje, że działo się ostatnio u Majki Jeżowskiej.
No. O.
Być może doszły was słuchy, że trafiła do szpitala.
Tak, było coś takiego.
Było coś i to, słuchajcie, to naprawdę jest jakby... Nie, nie wolno. Nie, ja a, absolutnie nie zgadzam. Piosenkarka poczuła się źle i musiała spędzić kilka dni na oddziale. Podano jej kroplówkę i przetoczono krew. W związku z tym musiała odwołać imprezę promującą jej nową piosenkę Nie wciągaj mnie.
Jej.
Słuchaliśmy piosenki.
Słuchaliśmy.
Nie, chyba nie, nie robiliśmy reaguję, ale słuchaliśmy piosenki. Możemy y, tutaj fragment y, polecić, bo jakby...
No tak.
Bo tak, bo mamy ochotę, bo możemy.
Ja się przyszłam tutaj bawić. Ja zaczynam tańczyć. Dopiero.
Ale słuchaj, kochana, był szpital, więc już, już wiem, wiem, zestresowaliście się.
No.
Był szpital, no to nie jest miłe.
No nie, no nie, no szpital to nie jest miłe.
Szczególnie jak osoba bliska ci, tak samo, tak jak Majka Jeżowska, tak.
Tak, tak, tak.
Ale po wyjściu, gdy już wyszła z niego, postanowiła ze swoją przyjaciółką Julitą wyjechać i odpocząć w Egipcie.
No. Całe szczęście. Na, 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 na.
Tak się żyje. Teraz Majka Jeżowska opala się na słońcu, zajada frykasami, chodzi na spacery i kąpie się w basenie, aby naładować akumulatory przed nowym sezonem. Czuję się już dobrze i wiem, że była to dobra decyzja o pobycie w szpitalu. Teraz jestem na wakacjach w ciepłych krajach. No i po prostu i możemy podziwiać takie cudowne po prostu zdjęcia.
Ciepły kraj.
Proszę, tutaj jest na jakiejś łódce. Zobacz, jaka silna jest.
Z jakimś panem i harpunem.
Tak, po prostu. Tutaj jest z jakimś kotkiem. Tak, z jakimś kotkiem.
Kotek.
Tutaj jest, proszę, z jakimś krzesłem.
E- ekspozycja nóg.
Tak, bardzo ładnie, bardzo ładnie. O, tutaj palem, zobacz, zobacz jak stópki obciągnięte.
Stopki bardzo ładnie obciągnięte tutaj.
Pierwsza klasa. I, yy, i ja nie, nie ma choroby żadnej.
I nie ma żadnej falującej łydki.
Ani łydki, ani uda falującego, wyobraźcie sobie. Jak to jest możliwe? No ale to jest jeszcze jedna ważna sprawa, bo w ogóle y, głównym wątkiem e, zainteresowania, które tutaj, przez które tutaj trafiliśmy chyba, jest nagłówek, który brzmi: mówią na nią niezły gilf.
No. No.
I to się powtarza w trakcie tego artykułu,
No, a wiecie co to gilf?
gdzie jeszcze raz jest ten sam zwrot powtórzony w tym momencie. Co to jest? To jest podtytuł
No. To jest podtytuł, nagłówek.
i jest napisane: mówią na nią niezły gilf. Więc znowu jakby to i myślisz sobie, kurde, no dobra, no po pierwsze, co to jest ten gilf?
No.
A po drugie, kto tak na nią mówi, nie? No dobra, no i czytamy dalej. I tutaj mamy informację, gdzie będą najbliższe jej koncerty, że no wydała tę piosenkę i że będzie e, cała płyta, taka wiecie, z dorosłej twórczości Majki, tak?
No i co? Co to ten gilf? O co chodzi?
No właśnie nic.
Nie ma nic na ten temat?
Nie ma nic o tym, tym artykule. Pomponik, wake up, co się dzieje? Nie ma ani słowa o tym fucking gilfie. I ja szukam, o co chodzi, gdzie jest ten gilf, gdzie jest ten gilf, gdzie jest ten gilf i nigdzie nie ma tego gilfa.
No to nas zrobili nieźle.
Pomponik mnie oszukał, zrobił mnie w bambuko.
W bambuko nas zrobili.
Zrobili nas równo w bambuko. I ja, no nie wiem, no trochę czuję się zmieszany tą sytuacją. No dobra, ale ty jesteś w stanie przybliżyć nam?
Gilf to jest tak jak milf.
Po, naucz Pomponika, po, poucz go.
No bo jest coś takiego jak milf.
Pani, panie Pomponiku.
Już nie pamiętam, o co chodziło, ale o to chodziło, że
Mother, I...
love, fuck.
Mother, I like to fuck chyba.
O, no.
No to, a, czyli gilf rozumiem, że grandmother.
Grandmother, tak.
No bo Majka jest babcią, tak? I jej jest, jest babcią Różyczki, która też wystąpiła w teledysku do piosenki Nie wciągaj mnie, więc jakby to jest faktem, tak?
Jest babcią niewątpliwie, no jakby ma wnuczka.
To jest po prostu faktem, którego no nie da się po prostu tutaj zaprzeczyć temu.
Tak, to jest, to jest fakt dokonany. Mhm.
Ale kto tak mówi? My tak mówimy?
Ja tak nie mówię na Majkę. Ja do Majki mówię kochana.
Mhm, mhm. Mówicie tak na Majka? To może od was wyszło.
No ja nie wiem, od kogo to wyszło. No musimy znaleźć tę osobę, bo ja to nie wiem, czy to tak...
No ale dobra, no skoro już jesteśmy na tym poziomie po prostu dyskusji, no to ocenimy sami, no. Stópki obciągnięte znowu, proszę bardzo.
Paluszków pięć.
Pomalowane, proszę bardzo. Ale moje ulubione zdjęcie jednak to jest na tym kładzie.
No. A.
<laughs> To jest szybcy, szybcy i wściekli, nie wiem, jedenaście milionów, nie?
<laughs> jedenaście.
To jest po prostu takie cokolwiek jakby.
<laughs>
Jakaś, wiesz, szpital, choroba, jakby fuck you, nie? Fuck you, motherfucker, jadę jakby przed siebie, nie? I jeszcze e, numer trzynaście.
No wiadomo, i to jest, wiecie co, i to jest szczęśliwa trzynastka.
To zdjęcie jest super. To zdjęcie powinno być na okładce.
To zdjęcie mogło być albumu, tak.
No, kocham to zdjęcie. Życzymy dużo zdrówka i dużo y, przyjemności w Egipcie.
Tak.
I wszędzie. I czekamy na kolejne utwory.
Dziękujemy wam bardzo za dzisiejszy odcinek. Zostawcie kciuczka w górę. Pozdrawiamy was i widzimy się w prasóweczce za tydzień, a wcześniej we wcześniejszych materiałach.
To jest to.
Pa!
To jak zasłaniasz, to nie słychać? To chyba odwrotnie właśnie.
Nie wiem.
Klik, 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 klik.